Mateusz, a jak to jest? Ty się stresujesz za każdym razem, jak występujesz? Nawet teraz? Serio? Naprawdę? Tak, za każdym razem. Za każdym razem się stresuję, tylko dzisiaj dla mnie stres, trema to jest po prostu objaw tego, że wszystko jest ok, że mam to pod kontrolą. Kiedyś powodowało, że nie potrafiłem wykrztusić siebie słowa, chciałem zapaść się pod ziemię i najlepiej uciec po prostu na drugi koniec świata. Dlatego dzisiaj podzielę się z Wami, jak można zaprzyjaźnić się, może nie, ale zakolegować się z tremą, żeby była Twoim sprzymierzeńcem. Zapraszam. Pewnie większość z Was kojarzy taki serial Przyjaciele, Friends. dziesięć niesamowitych sezonów o szóstce przyjaciół. Ja miałem wtedy dziewięć lat, gdzieś, albo dziesięć. Jak obejrzałem pierwszy raz odcinek, że Ross bierze ślub z Emily i w momencie, kiedy biorę sobie ciebie, Emily, za żonę, mówi
I, Ross, take thee, Emily, take thee, Rachel.
dokładnie tak. No i tutaj ja dostałem takim trochę obuchem w głowę, bo przede wszystkim, no wow, ja kibicowałem tej parze od zawsze, chociaż Rossowi nigdy nie daruję y, dziewczyny z Ksero. Ale w każdym razie, wracając stricte do tego, ja zestresowałem się tym bardzo mocno, że mi to też się przytrafi. Serio. Mając dziewięć czy dziesięć lat. Naprawdę. Ja nie potrafiłem wtedy w, w emocje, przez długi czas nie potrafiłem. E, gdzieś dzisiaj jestem w stanie powiedzieć, co tak naprawdę się ze mną zadziało, tak? To ten stres mi mega towarzyszył przed tym, że, że, że pomylę to imię na tym ślubie. Tak naprawdę stricte chodziło o to, że ja się bałem oceny innych. Serio. E, czy dzisiaj się boję? Myślę, że też to jest, tylko że dzisiaj nauczyłem się z tym żyć i nauczyłem się to przekładać na coś bardziej pozytywnego. Serio. I dlatego Wam troszeczkę teraz opowiem. Najczęstsze objawy tremy, czyli suchość w gardle, brak, yy, pustka w głowie, po prostu spocone dłonie, yy, tutaj pod pachami gdzieś kark, inne elementy ciała, yy, drżenie głosu, yy, płach, tych rzeczy, tych symptomów yy, tremowych, stresowych można byłoby wymieniać naprawdę bardzo dużo. I ja też takowe mm, posiadałem.
I sobie nie potrafiłem z tym na początku poradzić. Nie wiedziałem, co robić, żeby, żeby sobie z tym, żeby to uczucie przeszło. Oczywiście <laughs> kiedyś to pierwsza rzecz, no i to ci doradzi każdy, przecież musisz się, nie wiem, napić, coś zażyć, wtedy stres ci minie i będzie ci dużo łatwiej. Okej, fajnie, tak, tylko no to skończyć się skończy jak się skończy, no ale to dobra, zamknijmy temat. Nie. Nie, żadnego rodzaju używki nie pomogą wam w tym. Jednorazowo pewnie tak i ktoś może się dać omamić temu, że tak będzie zawsze. Nie, tak nie będzie, więc w ogóle nie bierz tego w żaden sposób pod uwagę nigdy. Nazywanie tremy tego, że na przykład, nie wiem, wyobraź sobie, Mati, że wychodzisz na scenę, a przed tobą są ludzie, którzy siedzą nago albo w piżamach. Mi to totalnie nie pomaga. Nie. Dopiero w sytuacji, kiedy ja sobie uzmysłowiłem, że tak naprawdę ja się boję oceny innych, to była jedna rzecz, ale drugi, druga rzecz była taka, że ja sobie uzmysłowiłem, po co ja tutaj jestem, ale też po co są ci ludzie. Czy ci ludzie przyszli patrzeć, jak ja wyglądam? Jeżeli to nie jest konkurs Miss, to raczej nie. Oni przyszli mnie posłuchać. Tak samo ty, jeżeli wychodzisz na zebraniu w pracy zdać raport półroczny, to oni nie przyszli na ciebie stricte popatrzeć. Okej, dobra, tamte komentarze naprawdę odłóżcie sobie na bok. Ja mówię tutaj o konkretach. Przyszli ludzie posłuchać tego, w jakim miejscu jest firma, czy plany zostały zrealizowane, ile będzie teraz dołożone, czy będzie premia, czy będzie czekolada na święta i tak dalej. Oni się skupiają na tym, co ty będziesz do nich mówić. Więc wychodząc za każdym razem do wystąpienia publicznego, zastanówcie się, co usłyszy widz. To jest bardzo ważne i tego nauczył mnie mój kolega Paweł Burczyk. Pokazał mi to kiedyś bardzo dobitnie na jednym z moich wystąpień power speechowych, których, które odsłuchiwał na nagraniu. I druga rzecz, jakie wartości przekażesz swoim odbiorcom? Bo ty możesz wyglądać perfekcyjnie, idealnie, nieskazitelnie, poruszać się po scenie po prostu fantastycznie, mieć przepiękną prezentację, opanowaną, znaną na pamięć i tak dalej. Ale jeżeli tam nie będzie treści, to i tak jest klapa. Więc warto się zastanowić, po co ci ludzie przyszli ciebie posłuchać. I po prostu sam przed sobą odpowiedzieć, że chcę to dowieść, dać im to, po co oni przyszli. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, trema jest gdzieś tam moją koleżanką, która mi towarzyszy i jest takim bardziej poklepaniem po ramieniu. Fakt faktem, mam te objawy. Moje serce czasem tak wali, że to widać, jak kamizelka mi się porusza. Serio, naprawdę.
Ale, ale ja już to traktuję na zasadzie okej, jesteś, pojawiłaś się, moja droga tremo, to znaczy, że wszystko jest w porządku, to znaczy, że ja mam w sobie pokorę, to znaczy, że mi zależy na tych ludziach, którzy przyszli, którzy czekają i nieważne, czy to są dwie, trzy osoby, dziesięć, dwadzieścia czy kilka tysięcy, bo takowe wystąpienia też prowadziłem jako konferencjer, to zobaczcie, że ta trema mi pokazuje, że ona jest, że mi zależy na, na tych ludziach, że mi zależy na was. Okej, Mati, czy masz jakieś rytuały przed swoimi wystąpieniami? Mam. Bo czasem się zdarza tak, że mm, tak jak wam powiedziałem, trema jest, ale to nie znaczy, że ona mi czasem nie przeszkadza. Ja też czasem potrzebuję sobie z nią troszeczkę porozmawiać i sobie z nią trochę poradzić. Jednym z największych elementów, który mi w tym pomaga, jest po prostu playlista. Moja ulubiona playlista na Spotify'u, gdzie dokładam piosenki, które dają mi powera, nakręcają mnie do tego.
Patrz! Jestem tak idealnie niedoskonały.
Czasem jest to spokojny utwór,
Sometimes it seems the going is just too rough.
czasem jest to energetyczny utwór.
Monsanto G M O.
W danym momencie pasuje do mojego nastroju. I ja często wtedy już to słucham w drodze, w pociągu bądź w samochodzie, kiedy już jadę na jakieś wydarzenie, wystąpienie, a czasem kiedy stoję już po prostu przed samym, przed samym wyjściem. Innym elementem, który też pomaga uspokoić mi oddech i który bardzo mocno Wam polecam, ja ten system znałem wcześniej, ale go nie korzystałem z niego. I to jest dosyć ciekawe też w naszej naturze, że my o czymś wiemy, a potem mówimy, eh, nie będę tego sprawdzać, wiem, że to jest, ale ludzie mówią, że to działa, ja nie miałem czasu, żeby to sprawdzić. I tak samo było u mnie z tą metodą. Metoda cztery razy cztery, jeżeli chodzi o oddychanie. Na YouTubie znajdziecie podkłady muzyczne z wybijanym rytmem, co też pozwala na początek się bardzo łatwo tego nauczyć, bo mamy, bierzemy wdech na cztery, przez cztery liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. W tym momencie bierzemy wdech. Przez cztery sekundy kolejne ten wdech trzymamy. Przez cztery kolejne sekundy ten dech, wdech wypuszczamy. Tak? I jesteśmy na bezdechu znowu kolejne cztery sekundy. cztery sekundy bierzemy, trzymamy i tak dalej, i tak dalej. I mamy taki boksik. I to naprawdę kilka razy powtarzane przed wyjściem na scenę bardzo pomaga. Pomaga też z-, wyrównać oddech, ale pomaga też dobrze dotlenić mózg. I naprawdę ta trema się potem przesuwa. Kto nie testował, zachęcam, przećwiczcie to, tylko naprawdę proszę Was, nie róbcie tego raz i powiecie, o, nie zadziałało. Jeszcze robicie to, nie wiem, w drodze do, na jakąś imprezę albo gdzieś tam i w ogóle. Nie, naprawdę siądźcie na chwilę, poświęćcie na to pięć minut, to nie jest dużo. Są trzy rolki z kotami na Instagramie, mniej.
A możecie zapanować nad swoimi emocjami. Naprawdę Wam polecam tą metodę. Perfekcjonizm. Bańka, w której żyłem bardzo długi czas i starałem się, żeby wszystko było idealne, perfekcyjne. A nawet jak takie było, to i tak odczuwałem niedosyt i niezadowolenie sam z siebie albo z sytuacji, które spowodowywałem. Dawało mi to jeszcze większą frustrację, koło się nakręcało, napędzało. Aż do momentu, kiedy nie zdałem sobie z tego świetnej sprawy i postanowiłem coś z tym zrobić i wyrwać się z tego e, tutaj właśnie koła perfekcjonizmu. Dzisiaj skupiam się na tym, żeby być sobą, żeby robić coś, co mi daje fun, ale też, żeby ludzie naprawdę to, po co przyszli, dostali. I bardzo szybko załapałem, że ta metoda jest najlepszą i daje win-win z obu stron. Naprawdę. Więc jeżeli jesteś perfekcjonistką, perfekcjonistą, to proszę cię, postaraj się odłożyć to na bok. Wiem, wiem, to jest naprawdę trudne, to jest naprawdę mega. Ale nikt nie będzie patrzył, czy twój kołnierzyk wygląda tak, czy twoja kamizelka jest w ten sposób, czy tutaj za mną jest na pewno wszystko fioletowe i tutaj po lewej, po prawej stronie ja siedzę na pewno po środku, tak, bo tak naprawdę według wskaźnika kamery gdzieś powinienem siedzieć cały czas tak. Nie, ja już tak nie chcę. Ja chcę po prostu dawać wam informacje, przekazywać wam rzeczy, z których ktoś coś może wyciągnąć, zaczerpnąć i chcę po, potem wróci do mnie i powie: wow, Mateusz, słuchałem twojego ostatniego podcastu, zastosowałem to, moje życie się troszeczkę zmieniło. Jedna tysięczna, jedna milionowa mojego życia w jakiś sposób się zmieniła, miałeś na to moje życie wpływ. Super, dziękuję, jestem wdzięczny, że to, co robię, jest ważne. Jeżeli nawet wychodzisz na zebranie
Na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć pierwszy.
i masz przedstawić wartości ostatniego kwartału przed ze swoim zespołem albo przed zespołem i prezesem i w ogóle jeszcze nie wiadomo kim innym, to skup się na tym, co ty chcesz przekazać, a nie na tym, czy na pewno to będzie wszystko ok. Oczywiście wiadomo, że ten strój, design musi być odpo- odpowiedni, dopasowany i dlatego współpracuję z Magdą Andler i razem wam w dwójkę mówimy, że komunikacja niewerbalna i werbalna są bardzo ważne i zawsze muszą się trzymać razem, ale jeżeli mówimy dzisiaj o tremie, to skupcie się na tym, nie czy na pewno mamy dobrze właśnie zapięty guzik, w sensie czy jest na pewno prosto, bo on będzie ok. Dobraliście go sobie kolorystycznie, wiecie jak powinien być założony, jest tak założony, to, że on jest ciut krzywo, niczego tutaj nie zmieni, bo ludzie będą słuchali tego, co wy do was mówicie. I to jest bardzo ważne. Oczywiście czasem myślę, że kobiety mają z tym troszeczkę większy, nie, nie, nie problem, ale że kobiety często stawiają niewygodę na wygląd, czyli w sensie e, bolą mnie nogi w tych szpilkach, ale świetnie w nich wyglądam i będę w nich chodzić, nie? Znowu mi się przypomina scena z Przyjaciół i kozakami Moniki, ale to nie o tym. Rozpoczęcie każdego wystąpienia.
Bardzo ważna rzecz. Ja pracując z moimi podopiecznymi na warsztatach jeden na jeden, czy przygotowując kogoś do wystąpień na scenie dużej, czy przygotowując kogoś właśnie, żeby prowadził swoje zebrania w swojej firmie, zawsze zaczynamy rozmowę od tego, a w jaki sposób ty zaczynasz? Byliście nieraz na różnego rodzaju wystąpieniach przecież i widzieliście, że dana osoba sobie na początku nie radzi. Coś jest nie tak. Coś nie wychodzi. I nagle jest klik. I zaskoczyło. Zadziałało. Hm. Co się wydarzyło? Po prostu minął ten pierwszy etap stresu. Myślę, że gdzieś tak średnio statystycznie, jak ja to obserwuję, to jest gdzieś siódma, ósma minuta wystąpienia. Ale można zrobić to szybciej. Właśnie otwarciem swojego wyjścia, przygotowaniem się na to, że nie musisz wychodzić i się przedstawiać. Jeżeli ktoś przyszedł, bo <laughs> kupił bilety na twój występ, jeżeli ktoś przyszedł, bo wie, że to ty będziesz przemawiać, jeżeli ktoś przyszedł i jest na sali, bo wie, że jesteś dyrektorką, prezesem spółki, dyrektorem, menadżerem, jakkolwiek i nie jesteś tutaj pierwszy dzień, to nie musisz się przedstawiać i iść znowu w tą sztampę. Kto mnie troszeczkę słucha, wie, że jestem przeciwnikiem tego, żeby... Oczywiście, że są pewne formuły, na których my nie uciekniemy, tak? No, tutaj przygotowując czasem osoby, które, które są związane z polityką, tam wiem, że też nie przeskoczymy pewnych elementów i one muszą pozostać takie, jak są, ale też mamy na nie wpływ. Dlatego ja zawsze pracując z kimś jeden na jeden, dostosowuję to rozpoczęcie do tej osoby. Ja moje power speeche zawsze zaczynam historią. Zawsze. Ja się nie przedstawiam, nie przychodzę i nie mówię dzień dobry, nazywam się Kraśnicki Mateusz, jestem trenerem budowania relacji i tak dalej, i tak dalej. Nie. Tylko ja przychodzę, zaczynam historią. Po pierwsze, a, historia jest ciekawa, ludzie zaczynają mnie słuchać. Po drugie, ja opowiadając historię, która jest częścią mojego życia, otwieram się na ludzi i ten stres mi szybciej mija. Naprawdę. Mega sprawdzona rzecz. Polecam wam. Dlatego mówię, jeżeli ktoś ze mną pracował lub będzie chciał ze mną podjąć współpracę, na co też serdecznie zapraszam, to będziemy działali na tym, żeby wyrobić, wypracować twoje rozpoczęcie każdego wystąpienia. Tak? Żeby dzięki temu ten klik, kiedy twój stres puszcza, nastąpił jak najszybciej, żeby weszła ta swoboda i prawdziwa twoja osobowość. To jest dla mnie najistotniejsze. Co jeszcze można zrobić, żeby na początku pozbyć się tego stresu? Przerzucić stres na oczywiście widownię. Tak? Prowadzę zajęcia i mówię, dobra, a teraz powiedzcie mi, i co się dzieje? Nagle y, długopis mi spadł. E, e, tak, notuję, notuję, notuję właśnie w tym momencie. S M S, S M S, no kurde, no nie, przepraszam. Ten. Nikt się nie patrzy tak, nie?
To jest przerzucenie stresu. To ludzie się zaczynają stresować, a nie ty w tym momencie. To jest bardzo ważne, żeby umieć też właśnie przełożyć ten stres. Albo po prostu, po ludzku, zakomunikować to. Kurczę, słuchajcie, no stresuję się dzisiaj, no. No występowałem nieraz, no a dzisiaj tak mnie po prostu strzeliło, że po prostu mówię, no nie wyjdę. No, no nie wyjdę, naprawdę. Gdyby nie to, że jest pan prezes, to ja bym po prostu już tutaj, no, no nie wyszedł, bym się odwrócił, nie wiem, wziął chyba El Quattro i po prostu udawał, że jestem chory, bo tak się, e, tak się dzisiaj po prostu źle czuję z tym wszystkim. No spoko, normalnie. Możesz tak powiedzieć, słuchajcie, świat się nie zawali, serio. To jest tak samo jak kupujesz Tchibo Family, nie? A jesteś singlem. Nikt tego nie sprawdza, naprawdę. Tutaj jest podobnie. Masz prawo mieć słaby dzień. Masz prawo się bardziej stresować niż zwykle. I możesz o tym po prostu powiedzieć. A może też się coś wydarzyło takiego w twoim życiu, jadąc na to wystąpienie. Może coś cię rozwaliło. I czasami udając, że jest okej, bo przecież chłopaki nie płaczą, warto powiedzieć, że coś mnie dzisiaj gryzie, coś mnie dzisiaj dopadło. Oczywiście niech to będzie oczywiście też odpowiedniego kalibru, nie? A nie na zasadzie trzeci dzień z rzędu misio, mój chomik nie je. Dlatego jestem dzisiaj taki przygnębiony, więc spotkanie, które dzisiaj z wami poprowadzę, będzie po prostu smutne. No nie, ale jeżeli coś się takiego wydarzyło naprawdę, co może mieć na was wpływ, zakomunikujcie to. Teraz już mówiąc w pełni poważnie, da wam to yy, ulgę. Naprawdę ulgę. Bo rozłożycie ten ciężar na wszystkie osoby, które są z wami. I to naprawdę, to co działa. Podsumowując, nie walcz z tremą, nazwij ją. Nie mów, ach, znowu ta cholera przyszła. Tylko powiedz, cześć, fajnie, że jesteś, to znaczy, że mam w sobie pokorę, że jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny i że wykonuję swoją pracę, swoją powinność w należyty sposób, z szacunkiem do ludzi, którzy przyszli mnie słuchać. Po drugie, wybierz sobie jakiś, stwórz swój rytuał, który będzie tobie pomagał. Nie wiem, może to będzie narysowanie domku, może to będzie narysowanie człowieczka, może to będzie wykrzyczenie się na głos, może to będzie zrobienie czegoś zupełnie innego, albo włączenie po prostu swojej ulubionej piosenki na y, słuchawkach. Spróbuj. Po trzecie, nie myśl o sobie. Myśl o odbiorcy. Myśl o tym, co ludzie takiego zabiorą ze sobą po skończonym twoim występie, po twoim skończonym twoim przemówieniu. Perfekcji mówimy stanowcze nie. Stawiamy na autentyczność. Bądź sobą, bo jeżeli będziesz perfekcyjnie ćwiczyć, tak jak słyszę czasami, jak moi podopieczni ćwiczą swoje elevator pitch, bo chcą mi bardzo mocno zaimponować, to ja tego nie sprawdzam.
Ja bardziej właśnie patrzę, jak wy będziecie brzmieć przed ludźmi. To jest dla mnie ważniejsze niż to, czy ty dobrze zaakcentujesz słowo. Oczywiście, że jest to ważne, ale to przyjdzie w późniejszym elemencie. Skup się najpierw na tym, żeby to robić po prostu z serca i robić to tak, jak to czujesz. Po piąte, jeżeli chcesz przygotować się profesjonalnie do jakichkolwiek wystąpień publicznych. A tutaj uwaga, bo wystąpienie publiczne to jest wtedy, w tym momencie, kiedy mówisz nawet swojej drugiej połówce w kuchni, że ma posprzątać. Tak, to już jest wystąpienie publiczne. Jeżeli mówisz do dzieci, to już jest wystąpienie publiczne. Więc zobaczcie, zakres hasła wystąpienie publiczne jest dosyć duży, a nie jest to tylko to, że stoisz na scenie w snopie światła, przed sobą są setki osób. Tak, to też jest wystąpienie publiczne. Jeżeli prowadzisz swoją działalność, jeżeli jesteś menadżerem, dyrektorką, masz odprawy, chcesz, żeby te odprawy były inne niż zawsze, żeby ludzie cieszyli się, że idą posłuchać tego, co mówisz, co masz do przekazania, odezwij się do mnie, daj znać. Są jeszcze wolne terminy, popracujemy nad tym, żeby wyciągnąć z ciebie, bo wiem, że to tam jest, to co jest najważniejsze i pokazać to światu. Dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za uwagę i jesteśmy w kontakcie na łączach. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Po drugie, po drugie, cześć.